Witajcie moi drodzy w drugiej części Denka. Aby nie przedłużać, przechodzimy do rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą tutaj mam, są to patyczki higieniczne Clinique. Ja wiem, że czyszczenie uszu patyczkami to zbrodnia, ale patyczki służą nie tylko do czyszczenia uszu, ale gdzieś tam, wiecie, jak tuszem się wyjedzie za daleko, czy cienie, zawsze można sobie to skorygować. Kolejną rzeczą jest to, moi drodzy, mleczko pod prysznic i do kąpieli waniliowe. Działanie nawilżające, firma Cosmia. O Jezus, nie z tej strony. Zapach naprawdę bardzo ładny, waniliowy, nie wysuszał skóry. Produkt na tak. Ja sobie ten większy tu postawię, bo kolejną rzeczą, słuchajcie, to są płatki kosmetyczne z Isany. Te takie duże, 40 sztuk z Lidla. Tak, z Lidla. Jak najbardziej produkt na tak. Nie rozwarstwiały się, brzegi, które były zgrzane, nie były takie ostre, bo czasami ja już w którymś denku mówiłam, że te brzegi były tak mocno zgrzane, że aż po prostu, wiecie, rysowały po twarzy i naprawdę nie było to za sympatyczne uczucie. Kolejna rzecz jest to tonik antybakteryjny Nuno z Ziaji oczywiście. Technologia przeciw pryszczom, cera zanieczyszczona, skłonna do wyprysków. Jest to taka seria, tutaj akurat jest tonik, ale jest jeszcze żel i krem bodajże. I powiem Wam, że w połączeniu tych trzech produktów naprawdę efekt jest bardzo dobry. Zresztą, jak wiecie, firmę Ziaję ja bardzo lubię i sobie bardzo chwalę. Kolejny produkt, który tutaj mam, to mamy antyperspirant Nivea Stress Protect 48 godzin. I jak dla mnie jest to jeden z najlepszych antyperspirantów. Wczoraj zakupiłam kolejne opakowanie i powiem Wam, że troszeczkę się nachodziłam, ponieważ ani sklep Carrefour, ani Auchan nie miały tego produktu. Dopiero w Rossmannie dostałam. Także nie wiem, czy tam te sklepy wycofują, czy po prostu zeszło i będzie, wiecie, na święta jakaś partia rzucona. W każdym bądź razie ten antyperspirant jak najbardziej na tak. Kolejną rzeczą, którą dzisiaj również sobie wymieniłam, jest to ta baza pod cienie. Tutaj mamy z firmy Technic.
I powiem Wam, tutaj jak widać już wygrzebane, już na wszystkie sposoby, słuchajcie, i tak stało i leżało po prostu naprawdę, nie wiem, czy tutaj będzie nawet widać, nie widać tego prześwitu, ale produkt jak najbardziej na tak. Powiem Wam, że ja go miałam bardzo długo, no z dobre z 9 miesięcy na pewno, słuchajcie. Także mam drugi produkt już zakupiony. Dzisiaj sobie właśnie użyłam resztki jeszcze tego oczywiście, ale to już takie było naprawdę resztki, resztki. Kolejny produkt, już jak jesteśmy, co tutaj mamy? A, dobra, to niech będzie dezodorant Nivea Protect and Care. Powiem Wam, że to już jest moje chyba trzecie opakowanie, jeżeli się nie mylę. I naprawdę bardzo fajny dezodorant. Ja Wam w poprzednim denku pokazywałam również dezodorant z firmy Nivea, taki biały, ale tamten troszeczkę jak gdyby mi się znudził, bo wiadomo, jak coś za długo używamy, to czasami się po prostu nam nudzi, chociaż są produkty, którym jesteśmy wierni i nie zamienimy ich, ale dezodorant tamten troszeczkę mi się znudził. Poleciła mi nie mi, ale ogólnie w swoim denku Wiolinka i naprawdę się u mnie sprawdził, także mówię, to już jest chyba trzecie, kolejne opakowanie jest w użyciu, także naprawdę piękny zapach, jeżeli ktoś lubi oczywiście taki, wiecie, taki typowy zapach kremu właśnie Nivea, to ten dezodorant właśnie taki jest, ma piękny zapach, bo ten poprzedni niby Nivea, ale nie miał takiego zapachu jak ten, także jeżeli ktoś nie miał, to naprawdę Wam go gorąco polecam. Kolejna rzecz, płyn micelarny z firmy Cien, do demakijażu twarzy i okolic oczu, nawilżający z kwiatem hibiskusa, skóra normalna i mieszana, bezzapachowy. Powiem Wam, że jak dla mnie bardzo dobry produkt, on ma tutaj 200 ml. Dosyć długo go używałam, szczerze powiedziawszy, i w tym czasie już gdzieś tam szukałam sobie kolejnego płynu micelarnego, ale udało mi się wygrać z L'Oreala na kanale Neska u Agnieszki i właśnie jestem w trakcie testowania tamtego płynu micelarnego. A jeżeli chodzi, słuchajcie, o ten płyn, nie wysuszał, rzeczywiście nawilżający, nie było jakichś problemów, nie było zaczerwienionych oczu, ani ogólnie całej twarzy, także jak dla mnie produkt na tak. Jeżeli mi się skończy tamten z L'Oreala, a nie znajdę innego, to na pewno kupię sobie taki, o ile jeszcze w Lidlu będzie. Ja ogólnie markę Cien lubię, pomimo tego, że ona nie jest droga, słuchajcie, bo naprawdę to są groszowe sprawy, jeżeli chodzi o produkty marki Cien, ale jakościowo uważam są dobre. Jeżeli nie robią krzywdy, to dlaczego by ich nie kupić, prawda? I nie polecić dalej.
Kolejna rzecz są to kryształki do stóp kąpieli, nagietek i olejek pomarańczowy. Słuchajcie, to jest ta firma Kniep. Nie wiem, czy to tak się czyta poprawnie. Ja Wam kiedyś pokazywałam, a zresztą będę też za chwileczkę miała, peeling do ciała. On, słuchajcie, te perełki, kryształki, rety, jak to pięknie pachniało. Ja miałam to w... Czy ja to kupiłam, czy miałam w pudełku? Już teraz powiem Wam, że nie wiem. To jest produkt odpowiedni dla wegan. I rzeczywiście tutaj jest po męczącym dniu podaruj sobie i swoim stopom relaksującą kąpiel do stóp, cytrusowy zapach dzięki naturalnemu eterycznemu olejkowi pomarańczowemu orzeźwia zmysły i odświeża, <laughs> przepraszam. Kryształki delikatnie oczyszczają zmęczone i zestresowane stopy. Powiem Wam, że po prostu produkt rewelacyjny. Nie wiem, czy to wiecie przez tą firmę, bo z tego co czytałam, firma jest po prostu bardzo dobra. Może produkty z tej firmy nie są najtańsze, ale godne polecenia. Także jeżeli jeszcze gdzieś... Nie, to chyba, przepraszam, w Rossmannie jest. Tak, to chyba było w Rossmannie. Ale nie chcę Wam teraz skłamać. W każdym razie, jeżeli jeszcze gdzieś się natknę na te perełki, na pewno je kupię. Jest produkt bardzo, bardzo fajny. Tutaj jak już jesteśmy przy takich perełkach, to mam perełki do kąpieli o delikatnym, owocowym zapachu jagód z Isany. Nie, ja miałam te płatki z Isany, to było z Rossmanna, ja Wam powiedziałam z Lidla, nie? Chyba tak. Tutaj mam takie perełki. One fajnie barwiły wodę na taką czerwień. Zapach, ojej, chciałoby się aż zjeść, także bardzo fajny produkt. Nie wysuszył skóry, także jestem jak najbardziej na tak. Jeżeli jesteśmy już przy tej firmie Kniep, nie wiem dokładnie, czy to się tak wymawia, także jeżeli wymawiam źle, to mi po prostu wybaczcie. Tutaj mam właśnie peeling do ciała, jest to taki kremowy z olejem. Powiem Wam, że piękny zapach. Jeżeli chodzi o konsystencję, to był taki bardzo taki gruby ten peeling i po kąpieli, po użyciu tego peelingu skóra była tak delikatnie natłuszczona, ale to nie było takie natłuszczenie, wiecie, że ona zostawiała tłuste plamy, czy gdzieś tam się kleiła. Nie, naprawdę delikatne takie naoliwienie ciała. Rewelacja. Super produkt. Tutaj mamy maseczkę Smoothie Mask, prebiotyczna maseczka nawilżająca, truskawka i arbuz. Ja tutaj miałam na spółkę z córką, ponieważ ona otworzyła i sporo tego produktu w środku zostało, więc stwierdziłam, że ja sobie również użyję. Przyjemna maseczka, może nie było to jakiś wow, ale krzywdy nie zrobiła. Bardzo fajny arbuzowy zapach. Truskawka chyba była Teraz już tak nie czuć tego, ale truskawka chyba była mniej wyczuwalna. Ale produkt ogólnie pozytywnie oceniam. Tu widzę, mam jakiś lakier do paznokci. Właśnie dzisiaj zamierzam zrobić inwentaryzację w moim pudełku z lakierami, ponieważ część już się po prostu nie nadaje do użytku. Tutaj mamy jakiś Color Show. Nie wiem, co to jest za firma. W każdym bądź razie, słuchajcie, nie wiem, czy to tak, czy tak, tak chyba. Jeżeli chodzi o ten lakier, 3 dni śmiało się utrzymywał przy częstym nawet myciu. Dosyć gęsty, fajny, fajny pędzelek. Nie był taki jakiś, wiecie, za duży, także naprawdę bardzo, oczywiście śmierdział, tak jak lakier. I ostatnią rzeczą, którą mam i nie pokazuję jej po raz pierwszy, są to hydrożelowe płatki kompres pod oczy, niwelują cienie, redukują opuchliznę, zielona herbata i aloes firmy Perfecta, kupione w Rossmannie. Wiecie, że ja te płatki bardzo lubię i ogólnie jest tutaj podane, że minimum godzinę trzymać w lodówce. Ja potrafię czasami nawet tydzień albo i 2 tygodnie trzymać. Jak mi się przypomni, wtedy je wyciągam. Rzeczywiście niwelują cienie pod oczami, sprawiają taki, wiecie, taki fajny chłodek jest i naprawdę są bardzo fajne w użyciu. Gorąco Wam je polecam. Moi drodzy, rozgadałam się. Czas zakończyć drugą część denka. Ja dziękuję Wam za oglądanie, za subskrypcję, za wszystkie łapki w górę. Oczywiście. I zapraszam Was już na kolejny filmik. Podejrzewam, że będzie to vlog, między innymi chyba będzie inwentaryzacja lakierów, ale o tym później. Także my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.